Oceniam na udany, ze względu na to, że zrobiłam w sumie to, co chciałam zrobić, czyli po prostu skoczyć w miarę swoich możliwości, chociaż no nie chciałam się też za bardzo przeciążać ze względu na drużynowe Mistrzostwa Europy, które będą już za tydzień, ale jednak chciałam dobrze się pokazać w tych nowych barwach, które no, od kilku miesięcy reprezentuję. Tak jak mówię, oceniam na udany sześć czterdzieści dziewięć, to jest taki dosyć zadowalający już wynik. Szczerze mówiąc, jest taka mała presja, chociaż nie mówię, że to jakoś działa demotywująco, nie. Chodzi o to, że ten wynik pojawił się bardzo niespodziewanie. Dużo osób jest zdania, że, że powinnam to potwierdzić, więc tak, tak, no, to prawda, że powinnam się już zacząć kręcić wokół tego wyniku, także jest mała presja, ale jakoś, jak widać, nie przeszkadza mi to. Chciałabym po prostu pokazać to, na co mnie stać. Ja wiem, że stać mnie na dalekie skakanie. Jeżeli chodzi o wynik sześć siedemdziesiąt jeden, no to byłabym przeszczęśliwa, gdyby mi się udało znowu w tej, w tym okolicy tego wyniku skoczyć.
Mimo właśnie pogody i faktycznie, bo przecież teraz jest dobra, ale wcześniej trochę deszczowo. Jestem bardzo zadowolona i też upewniłam siebie, że stać mnie na takie wyniki na bieganie w tym ważnym olimpijskim sezonie. Nawet się trochę podłamałam, ponieważ byliśmy całe mokre, już gotowe do biegu. Może fajnie, że przesunęli nam ten bieg, jednakże już byliśmy też zmęczone tą pogodą i miałam w zamyśle nie biegać. Jednak jak przyszłam na stadion, była super pogoda, więc fajny wybór. W tamtym roku Łódź, teraz Bielsko-Biała. Fajnie, na pewno fajna impreza, fajnie, że mogę uczelnię reprezentować, swoje miasto. Myślę, że chciałabym bronić tytułu Akademickiej Mistrzyni Polski, ale także yy, pobiec kolejną życiówkę i rezultat. W Chorzowie są drużynowe Mistrzostwa Europy, gdzie jestem powołana indywidualnie na dwieście metrów i jestem na, na rezerwie w krótkiej sztafecie. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, ale faktycznie tam skupiam się i chciałabym także pobiec jak najlepiej.
Jestem bardzo zadowolony, szczególnie że to jest moje otwarcie sezonu. Nigdy tak szybko jeszcze nie zacząłem. No i mam nadzieję, że jeszcze będziemy z tego urywać w następnych startach. Szkoda trochę wiatru, no ale jak nie dzisiaj, to następnym razem. No, będziemy walczyć. Mimo tych perturba- perturbacji, jakie były rano, organizatorzy poradzili sobie z tym, przekładając na późniejszą godzinę i dzięki temu udało się w naprawdę w dobrych warunkach zrealizować tę przynajmniej moją konkurencję sto metrów. Jeżeli chodzi o, o mnie, no to mi to nie przeszkodziło, bo jeszcze nawet nie zdążyłem wyjść na, na rozgrzewca, na rozgrzewkę, no ale jeżeli chodzi o kobiety, to na pewno jakoś im to przeszkodziły, ponieważ musiały się dwa razy rozgrzewać i suszyć później, bo jednak zmokły na rozgrzewce. Na pewno poprawiać rekordy życiowe, niestety indywidualnie moją docelową imprezę przełożono na następny rok, czyli uniwersjadę, więc no na razie się skupiam na tym, co jest, po prostu, żeby poprawiać rekordy życiowe.